Witam Państwa serdecznie na dzisiejszym live'ie. Dzisiaj krótki temat pod tytułem Pies w ogrodzie. Pies w ogrodzie zawsze w modzie, jak to ludzie mówią. Wiele osób mnie pyta, mam ogród i mam psy. I tak naprawdę niewiele się o tym mówi, bo pies w ogrodzie jest problemem. On potrafi stworzyć problem. Ja mam dwa psy, psa i sukę, więc doskonale wiem, z czym te problemy się wiążą. Po pierwsze, spodziewajmy się tego, że psy w ogrodzie po prostu sikają. One normalnie oddają mocz i teraz ktoś mówi, tak, super, no to suczka lepiej. Wcale nie lepiej, bo suczka sobie kuca na trawie i potem mamy tą trawę w tych miejscach trochę wypaloną. Pies za to podnosi nogę. Jeżeli to robi przy dużych drzewach, no to jest mniejszy problem, ale teraz jeżeli to robi tak jak u mnie, przy krzewach, przy hortensjach, przy najróżniejszych innych roślinach, no to jest już problem. Czyli po prostu musimy spodziewać się tego, że w niektórych miejscach, ja zauważyłam na przykład przy moich bukszpanach, że te bukszpany na dole są lekko wypalone. Nie wiedziałam skąd, ale potem zauważyłam, że pies sobie tam wybrał miejsce, że będzie tam po prostu siusiał. Kolejną sprawą z takich jeszcze rzeczy nieprzyjemnych jest to, że też psy się załatwiają po prostu. Jeżeli nie wychodzimy i nie załatwiają, nie robią kupy na zewnątrz, no to musimy to sprzątać. Ja to robię tak, że raz w tygodniu biorę po prostu rękawiczki, biorę worek i obchodzę dosyć dokładnie ogród i te kupy po prostu sprzątam. No nie ma nic nieprzyjemnego w tym, nie ma nic przyjemnego, jak człowiek by w takie coś wdepnął. No słuchajcie, no są to nasze zwierzaki, nasze psy. I jeżeli ktoś oczywiście lubi mieć w ogrodzie problem, no to niech sobie go ma. Ja to zbieram, bo ja nie chcę mieć kupy. Kolejną rzecz, czyli to omówiliśmy. Nie spodziewajcie się, że to się zmieni, chyba że psy nauczycie, żeby załatwiały się tylko i wyłącznie poza ogrodem. Gratuluję pomysłu, jak jest ulewa, ja wiadomo, że tylko otwieram okno, otwieram taras i psy wylatują, więc na pewno tam gdzieś nasiusiają. Kolejna rzecz, kopanie dziur. No słuchajcie, no tu jest problem. Ja wysadziłam około 20 host, 20 km host, no i po godzinie 5 było wykopanych. No Houston, mamy problem. Rasy, które kopią, ja mam rasę, która nie kopie, bo ja mam harty, więc harty raczej biegają, nie kopią. Więc te psy potrafią wziąć i wykopać rośliny. Dlatego staram się sadzić wieczorową porą, żeby psy już nie wypuszczać je do ogrodu, żeby ta ziemia ciut się ubiła, żeby one nie zwracały uwagi. Ja z tym kopaniem problemu aż takiego dużego nie mam, mówię dlatego, że rasa, którą posiadam, jest to rasa psów, które rzadko kiedy kopią. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to zabezpieczenie Zabezpieczenie posesji i zabezpieczenie płotu. Mój pies poprzedni, no potrafił się naprawdę przekopać, nie wiem jak on to robił, no taka glizda, kurczę, wychodziła gdziekolwiek, tylko była mała szpara, potrafił się przekopać do sąsiada i oczywiście u sąsiada co trawa lepsza, no bo załatwić się lepiej u sąsiada niż u siebie. Dlatego zabezpieczenie pod murówką, nie pod murówką, pies jest naszym problemem. To, że pies wyskoczy na ulicę i zostanie potrącony, to jest nasza wina i my mamy odpowiedzialność za te zwierzę i to nie jest wina kierowcy. Mało tego, jeszcze może się zdarzyć, że nas kierowca obciąży tym, żeby mu zapłacić za szkody. Oczywiście pies może zginąć, już nie mówię o takich tragicznych rzeczach. Więc zabezpieczenie posesji. I kolejna rzecz taka, dobór roślin. Ja teraz nie będę wymieniać roślin, które są szkodliwe dla psów, ale warto dobierać rośliny, które nie szkodzą psom. Psy potrafią podgryźć, psy potrafią sobie biegać z tym. Potrafią no, czy zjeść trochę trawy, czy tą roślinę ugryźć, więc proponuję, żeby dobierać te rośliny, dobrze wyczytać, że one są nieszkodliwe zarówno dla psów, czy jak mamy dla kotów również. Kolejna rzecz, opryski. I opryski, nawożenie. Czytajmy etykiety, czytajmy bardzo dokładnie, czy to jest szkodliwe dla zwierząt, czy nie. Czytajmy, starajmy się robić te opryski tak, żeby to zwierzę potem przez ileś godzin nie wychodziło, więc wieczorem, na noc, czy w takim terminie mi się zdarzało, że po prostu psy wywoziłam na 1-2 dni do moich rodziców, żeby one nie musiały wtedy hasać po tym ogrodzie. Nawozy na przykład do trawników, fajnie mieć nawozy bio, bo to one są wtedy bardzo nieszkodliwe dla zwierząt i bardzo, bardzo fajnie działają. I kolejna rzecz, o którą może się nie wspominać, wypuszczając psa do ogrodu, liczmy się z tym, że jeżeli mamy ogród taki jak ja, ukwiecony, tutaj akurat ja siedzę sobie przy wejściu do domu, mam donicę, spodziewajmy się tego, że taki pies może zostać ugryziony przez osę bądź inną, nie wiem, ja mam żaby, więc czy ropuchy, więc może złapać ropuchę, może w tym może ona ten jad mu wypuścić, czy faktycznie zdarzyło się, że mój pies nagle stał się, akurat nie ten, ale drugi stał się bulterierem, gdyż tutaj w okolicy pyszczka został ugryziony przez jakiegoś owada, nie wiem przez jakiego. Więc też od czasu do czasu, jeżeli psy biegają sobie luzem po ogrodzie, no to proponuję, żeby spojrzeć na nie, czy coś się nie dzieje i takiego psa no, kontrolować. No to jest to zwierzę, ono musi być pod kontrolą.
Kolejna rzecz, i to na przykład u mnie się zdarza, jako że mam charty, no niestety ja mam wydeptaną ścieżkę. One biegają dookoła domu i sobie wybrały jedną ścieżkę, którą biegają i w tym <laughs> momencie ta trawa jest tam po prostu wydeptana. No i teraz co zrobić? No nic nie zrobię, no bo co, nie zabronię im, postawię im płotek, postawię im cokolwiek, no to one będą to przeskakiwać albo omijać. No słuchajcie, jest to zwierzę i decydując się na piękny ogród, decydując się, stwórzmy go takiego, żeby on był dla tych zwierząt no przyjazny po prostu, czyli wybierajmy rośliny. Zabezpieczmy ogrodzenie, zróbmy, kontrolujmy od czasu do czasu, wystawmy tym psom wodę na zewnątrz. Też fajna rzecz, że w tą wodą mogą się poić ptaki, inne zwierzątka ogrodowe, ale też pies niech ma nie tylko miskę z wodą na zewnątrz, w środku, ale i na zewnątrz. Ja życzę Wam wszystkim, żeby Wasze psy nie kopały w ogrodzie, nie spotykało ich żadne nieszczęście z racji owadów i żebyście naprawdę byli szczęśliwi, bo pies w ogrodzie, który wygrzewa się na tarasie, to jest naprawdę ogromne szczęście. To jest ogromne szczęście, jak przy pracach ogrodowych widać, że to zwierzę leży i pilnuje i nas kontroluje. Ja życzę Wam, żeby każdy pies był taki jak ten, czyli był taki grzeczny i miły. I proponuję, żeby faktycznie zwrócić uwagę na to, żeby zarówno my, żebyśmy się czuli dobrze w ogrodzie, jak i nasze psy. Dziękuję Wam serdecznie za chwilę poświęcone i do następnego razu.